Dzień dobry, dzień dobry moim wszystkim widzom. Tu wasz kochany dziadziuś Nienazarty. Dzisiaj sobie zrobiłem taki pyszniutki obiadek. Byłem przejechać rowerkiem, znalazłem parę grzybów, do tego mięsko i zrobiłem taki gulasz ze wszystkim. Grzybki z mięskiem, do tego papryczka, warzywka, młode ziemniaczki, koperek, świeża pietruszka. O, pychotka. Pomału grzybki się pokazują, zarąbisty gulasik wyszedł. Do tego mam mizerię. O. Można sobie pojeść. A gulasz to prosto. Poddusiłem mięso, poddusiłem grzybki, zmieszałem, dodałem cebulę, poddusiłem, dodałem papryczkę, dodałem warzywa, poddusiłem, dolałem bulionu z warzywnego. Później dodałem dwie łyżki tego przecieru pomidorowego, łyżka musztardy francuskiej, płatki chili. Poddusiłem, kochani, dodałem na koniec śmietanę osiemnastkę, zagęściłem i rewelacja. Będę jadł łyżką, bo mi wygodniej. Wiem, że mało sobie włożyłem, będzie ta pisać, co tak mało, ale później pisze ta ma jak w korycie. Pychotka. Gulasz pierwsza klasa. Trochę czerwonych kozaków znalazłem, parę prawdziwków, o, czerwony kozaczek. Świeże grzybki do gulaszu nie zaszkodzą. Mięsko. Naprawdę pyszna, pyszna rzecz. Młode ziemniaczki z kopereczkiem. Bym se nalał do miski, no ale powieta, że się mi ulewa znowu. Życzę wszystkim smacznego, miłej niedzieli. I zachęcam pójścia sobie na grzybki. Pomalutku się pokazują. Może nie ma dużo, ale się pokazują. I zrobić sobie taki gulasz właśnie. Pomieszany z mięskiem. Naprawdę nie trzeba samych grzybów, można z mięskiem. Papryczka, marcheweczka, seler, por. Wszystko tutaj jest. Pozdrawiam i całuję was, kochany dziadziuś.